Cześć, siema, z tej strony McPatryk1995, tak możecie zauważyć, jest kolejny odcineczek serii Zagrajmy w Amnezję Maszyna dla Świń, A Machine for Pigs. I w tym odcinku będziemy kontynuować poszukiwania naszych dzieci. I mam nadzieję, że nie spotkamy już świń. Kurde, chciałem sobie wziąć teraz miotłę i z miotłą przemierzyć świat przedstawiony w tej grze. J, bo jakiś notateczka. Serce maszyny. Kiedy po raz pierwszy wypowiedzieli słowo tata, moje serce się rozpromieniło. Jakby zamarznięta na ziemi krew odtajała i rozlała się w promieniach słońca. Byli zawsze, zawsze nierozłączni, zawsze razem. Jedna dusza w dwóch ciałach. Moja miłość była wszechogarniająca. Umarłbym dla was, szeptałem, zabiłbym. Obróciłbym ten świat w ruiny, byle tylko was ochronić. Pokonałem mroczne korytarze, potężne silniki i odrażające bestie. Zawarłem pakt i osuszyłem to miejsce. Teraz po was idę, moi kochani chłopcy. O. Bleh. Żygam. Za słodkie dla mnie. <laughs> Ja na serio, coraz głębiej wchodzimy. Co tam pisze? Stop. Niepoważniony wstęp wzbroniony. Polecenie kierownictwa. Tu gówno jest tak właściwie. Ale okej. My schodzimy coraz niżej, naprawdę, coraz...
And you came then to London, and you set me upon a mantelpiece, and then you went into the house and gathered the servants, and we sat, you and I, on recrafting them, and then you went into the garden and buried those tiny shattered skulls. Alone.
Co? What the fuck, jakie to głębokie, to już jest... Poziom 600 jak nic.
For your children, Magnus, to spare them the world you have created. For us all.
Idziemy. Jaka muzyka się włączyła. No nieźle. No jestem ciekawy, co z tymi dzieciakami. Strasznie ciekawy. Ale trzeba przyznać, że soundtrack i klimat to nie można odjąć tej grze. Naprawdę, coś niesamowitego.
Jestem w szoku, że można stworzyć tak dobrą grę. Nie wiem czy...
Oh, dear God. Dear Christ, what is this place?
Dobra, ale idźmy tutaj najpierw. Nie wiem, czy dobrze idę. Ale jolo.
I tried. I tried so hard. I will uphold my promise. I will always protect them for you. My eyes are your eyes. My heart is your heart. I will rip them loose from this rotten world and set them to burn. All to save them.
Już nie podoba mi się to, że mówi, że powyrywa z serca. Oj. A, czyli tu nic. Czyli musimy iść do tej sterowni prętu, bo inaczej gówno zrobimy. Dobra, co ciśniem. No ale ciekawie się zrobiło tak strasznie mrocznie. Jakoś nie podoba mi się to. Strasznie mi się to nie podoba. Wciul mi się to nie podoba. Knefliki zagłady?
And they feel no pain. The process is completely humane.
Nie ma nic humanitarnego.
Humane, Professor? That we judge the acceptable level of suffering by the human condition. Ask the beggar, Professor. Ask the orphan. Ask the whore. Ask the starving, Professor. The weak, the sick, the filthy. Ask them to define your humane.
No, coś w tym jest. Coś tu synek dobrze godo. Dobra, poprzestawiamy knefliki. Dobra, chodźmy tutaj. Nie wiem po co, ale chodźmy. Nie lubię wchodzić <laughs> coraz głębiej w tej grze. Tak jesteśmy już w jasnej, ciemnej dupie właściwie, nie w jasnej. Niebezpieczeństwo. Związek X skrajnie łatwopalny, silnie żrący, silnie toksyczny.
Czyli nie możemy wpaść tam do środka. Coś jeszcze? No widzę tu innych problemów. Teraz spróbujmy naprawić knefliki zagłady. Tererere. Ale nie, no gra jest całkiem przyjemna. Szkoda, że twórcy użyli tego samego silnika co do takiego samego silnika jak w produkcji. I czemu tamtego nie mogę? My tu jesteśmy, tak? Z tego co zrozumiałem. J, mój dziennik, włącznik. Teraz muszę odnaleźć mechanizm włącznika i jeszcze raz uruchomić maszynę. Podekscytowany stawiam kolejne kroki, stąpając po tych pomostach. Moje kochane dzieci, już do was idę, niemal was uratowałem. Ale żebyś się kuźwa nie zdziwił. Coś mi tu śmierdzi i to nie jestem ja. Ale okej.
Quickly, quickly, the air is thin. Their little faces turn blue, Mandus. They suffocate, they suffocate.
No nie pyskuj.
Daddy, Daddy!
Now, Mandus, set them free. Set them all free.
Co się teraz stało?
I live. I breathe again. I rise. I will rise to bleach the sky and still the water. I will spin the world wheel and set the future upon the path to redemption.
Where are my children? You promised me my children!
My time is come. More pig. More pig!
Tu są ci te.
Boys. Boys. I'm sorry. I'm so sorry.
Ci chłopcy. Jego dzieci. Czemu oni sobie serce wyrwali? Co się teraz właśnie stało? Mandus sabotażysta. Zastosowane tu rozwiązania inżynierskie budziłyby zazdrość nawet u najbardziej utalentowanych konstruktorów z instytutu. No nieźle. Czyli ci chłopcy i tak nie żyją. A ten gościu nas sprawi. Czemu jestem w windzie?
And, emerging, I raised my head to an uncaring sun, and I cursed this world of pain and despair. This civilization built on the ricketed bones of the unfortunate, on the greed and swell of mammon and empire. Cradling a stone egg in my jacket, I kissed my children farewell, and I crawled my way home.
Świnia. Maski świń. 29 grudnia 1899. Czy człowiek może zbudować siebie samego na nowo? Czy zrozumiawszy, kim jest, kim się stał, może rozebrać się aż do fundamentów i zacząć jeszcze raz? Czy nasze dusze to zaledwie tyle? Maleńkie koła zębate i mechanizmy, misterne aparaty służące realizacji celu, który przemyślawszy sprawę możemy przeformułować? Czy człowiek określony przez własne czyny, określony przez coś, co teraz budzi w nim wstręt, może nastawić swoją maszynę na sabotaż tego ciała, aż dzieci jego duszy rozpoczną pracę w nowym trybie, a on sam przebudzi się z nadzieją w sercu, widząc nowe słońce, nowy rok, nowy wiek. Gdy sięgam dłońmi odsłoniętych przewodów, zadaję sobie pytanie, czy ktoś taki jak ja może odkupić swoje winy? Jeśli nie, zapewne lepiej byłoby mi umrzeć wśród moich towarów, niż żyć jako potwór. Tworów, a ja towarów, Boże. No to w sumie wychodzi na to, że to my je stworzyliśmy.
Układ kontroli ciśnienia. Mój dziennik. Zdrada. A więc po wszystkim. Sabotażystą byłem ja, a głos w słuchawce to on. Ale co z nami? Co nas łączy? Nie mogę być przecież odpowiedzialny za wszystko, czego się dowiaduję o sobie. Nie pamiętam, nie pamiętam. Jedyne, co sobie przypominam, to chwila, gdy świat rozpadł się na dwie części, a z mojego podzielonego, rozdartego szeroko serca buchnęły trzewia człowieczeństwa. Boże święty, czytać nie umiem. Uwaga, wejście do kanałów parowych wyłącznie przy niskim ciśnieniu.
Where are they? Where are my children?
Why do you ask, Mandus? You know the answer well enough.
A co to mamy? Dzieci są najcudowniejszymi i najbardziej przydatnymi stworzeniami. Nieszczęśnicy z sierocińca okazali się niezbędni do oczyszczania większych rur parowych. Wygląda na to, że materia z procesu zarzynania może faktycznie wyparowuje, ale jednocześnie niczym kurz osadza się w rurach i powoduje, że cuchną. Okresowo obniżamy ciśnienie i wysyłamy jednego z malców do kanałów, aby wyszorował powstały osad z tłuszczu. Uzbrojeni jedynie w krótką miotłę, nasi mali poszukiwacze wkraczają w ciemność. Oczywiście ciśnienie można zmniejszyć tylko na krótko, więc muszą działać szybko, inaczej ryzykują uwięzienie i ugotowanie w gorących oparach. Wtedy wysyłamy ich towarzyszy, aby zeskrobali swoich kolegów ze ścian kanałów chłodzenia. Ci, którym udało się przeżyć, twierdzą, że poprzez kanały można dostać się do każdego miejsca w kompleksie. Uśmiecham się do nich i mówię, jak jestem z nich dumny, a potem rzucam ich na pożarcie świniom. No nieźle. Automatyczne włączenie regulatora ciśnienia. Wszystko przestało działać.
What are you doing, little piggy? Do you think I will allow you to sabotage me again?
I want my children, you unholy bastard!
Okej. Cwane przejście, cwane, no. Się wściekł synek, chociaż do końca chyba nie jest pewne, co się stało. Czy ja już tu mniej więcej się zaczynam orientować. Chodzi na to, że to raczej my zabiliśmy te dzieci. To my odpowiadamy za całe to zamieszanie.
Will it hurt them?
A cleansing fire always burns, little Mandus, but it purifies and it makes anew. Did it hurt to carve out the fevered flesh? Did it hurt to cut free the gangrenous foot? Ask instead this. Can we save them?
When did I say that? That is not me. That is not me!
Maski świń. Oż ty wciul. No to teraz się zaczyna dziać. Naprawdę. Świnie. 1 grudnia 1899. Oto łyżeczka z lekarstwem, powiadam. Srebrna jak ta, z którą przyszedłeś na świat. Trzymając ją w zaciśniętej czerwonej piąstce, rozrywając bólem swą drogą mamusię. Wykopałeś nią dziurę w ogrodzie, bo chciałeś dokopać się do Meksyku, a potem zjadłeś nią wszystkie robaki, żeby pozostać tłuściutki. To była ta sama łyżeczka, którą dałeś bliźniakom, a którą następnie wykopałeś dziurę w ich mechanicznych duszach i zjadłeś zupę z ich serc, żeby pozostać tłuściutki. Mały, grubiutki krecie, gdzie teraz będziesz kopać, pytam, ty i twoja mała łyżeczka zrobiona ze srebrnego kręgosłupa twoich dzieci, owinięta włosami bliskich, którzy zdążyli już opuścić ten padł. Słodki Jezu, moja droga Lilabeth, czym ja się stałem? Tu wiem, co zrobić, tu akurat mniej więcej wiem. A.
Teraz już nie wiem, co zrobić. Rury parowe. Hałas pracy maszyny otacza mnie. Zewsząd wydobywają się obłoki gorącej pary. Jestem homarem z odłamanymi, Jezu, odnóżami, którego obieg krwi został zatrzymany, a czynności życiowe zanikły. Albo znajdę sposób, by to wyłączyć, albo się ugotuję. Idę bez światła, bo się boję wieprzy. O, nie wiem zabrać, bo mój dziennik Mandu sabotażystą. Wygląda na to, że układ ciśnienia jest w rzeczy samej piętą achillesową tego obiektu. A ja najwyraźniej nie zdawałem sobie z tego sprawy podczas swojej pierwszej niezdarnej próby sabotażu. Jeżeli zmienię obieg pary, spowoduje potężne zniszczenie. Nie, nie przejdę. Myślałem, że przejdę już. Jednakże się myliłem. Czyli chodzenie tutaj tak w miarę bez światła jest... Ma swoje plusy. Run bite.
Mój dziennik. Ucieczka przez rury. Jeśli ogarnięty złem wysłałem dzieci, by oczyściły wnętrze rur, to prawdopodobnie istnieje inne wejście, którego mogę użyć, by wydostać się z tej odrażającej plątaniny silników. Nie powstrzyma mnie palenie w rozrzodach wywołane oparami szatańskiego związku X, który napędza maszyny. Stanę się sabotażystą, zniszczę układ ciśnienia, by bez strachu wejść do wnętrza rur. O, jest. I tu pamiętam, że trzeba zrobić tak. Regulator ciśnienia. To jakiś regulator parowy. Założę się, że jeżeli go wyłączę, gwałtowna zmiana ciśnienia doprowadzi do ogromnych zniszczeń, które z pewnością spowodują tymczasowe przeciążenie całej maszynerii. Nastąpi spadek ciśnienia. Mandus, ty sprytny stary capie. Już czuję, jak ten strach, żal, poczucie zdrady przekształcają się we wściekłość. Nie zamierzam stać i dać się zdeptać. Jeżeli ta maszyna potrafi wpływać na innych, ja wpłynę na nią. Tak, to widziałem u Freakies Gamers, tam najlepszego momenty. Teraz run. Wieprz. Tam też wieprz. Dwa wieprze. Tu trzeci. J, mój dziennik. Ucieczka rurociągiem. Teraz muszę szybko przejść tymi rurami, zanim zostanie przywrócone ciśnienie i znów wypełnię się gorącą, żrącą parą. Wyczuwam, że maszyna została unieruchomiona, a jej szatański, nieludzki umysł myśli, knuje i wysyła przez przewody swoje czarne macki, usiłując dokonać napraw. Powrócę na powierzchnię, sprowadzę pomoc, wpuszczę ludzi do fabryki i spalimy ją doszczętnie, by zamknąć na wieki to zło w podziemiach. No dobra. Tu nie ma tego.
This is your doing, Mandus. This is what you dreamt into being.
I will stop you. I will save them.
You are too late. It begins. My work has begun. Kill them, my piggies!
Kill 'em all.
Kill them all!
Amnesia skończyła się na Kill 'em all. <laughs> Nie wiem czemu, ale zawsze te porównania, znaczy te teksty z Kill 'em all są śmieszne. Zawsze mnie śmieszą.
Ale okej. Uda nam się uciec. To akurat widziałem u Freakies Gamers. Wszystko by je ocalić. Oczywiście mięso, którego nie możemy sprzedać, jest przekazywane do domu robotniczego. Chyba w całym Londynie nie ma przytułku, w którym byłoby więcej tak dobrze utłuczonych nieszczęśników. Dokładnie. To oglądałem akurat u Freakies Gamers, jak robię te swoje najlepsze momenty z live'a. Więc to akurat parę tam momentów zapamiętałem. To akurat był jeden z tych momentów, gdzie spieprza przed świnkami. Ale okej, okej. No i co? Okej, wychodzimy chyba na powierzchnię już. No. Co jest? Aha. Ale jesteśmy na powierzchni. Zakaz nagabywania przechodniów, handlu obwoźnego i żebrania.
Oh no. Oh God, no, what have I done?
Dobra, tu nic nie ma.